Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Pokemonów. Od razu ruszamy z miejsca i idziemy prosto, znaczy prosto w prawo. Uliczką szybko przyspieszę. Tu mieliśmy trenerów, więc pyk, a walczymy Sandshrew na Beedrilla. No, zobaczmy, jak to pójdzie. Prawdopodobnie cienko, ale możemy Fury atakiem cały czas atakować. I nigdy się to nie znudzi. Chociaż się znudzi, to dlatego przyspieszam. No i Beedrill padł. Arr, Wartortle, no dobra, no. Super efektywnie, tak wiem. Zubat. Aj, nie ten atak, dobra. No i padło wszystko. Dobra. Ty, ty naspidowany chłopcze. No jeszcze walka. Drowzee. Chcemy Drowziego? Byłoby ciekawe mieć Pokemona Psy. Quick Attack. Dobra, mniejsza. Ty walczysz? Dobra, on ma Nidorana. No to Thunderem. Tak, doczytałem, że Pikachu niestety nie woluje bez Thunderstone'a. Nidorino, mmm, no ładnie. Dobra. No udało się pokonać czterysta pięćdziesiąt cztery dla Pikachu. Kolejny trener. Taki bardziej szybki odcinek chcę zrobić. Sleep padły, ta. Mhm. Czemu on nie atakuje? Dobra. Pikachu pada. To czas na Butterfree i na jego Confusion. Super efektywne, wiem. Oddish nie. Confusion. Paraliż Powder. Butterfree sparaliżowany. To na szybko tak. Butterfree szesnasty. Tu jeszcze jakiś dziadek jest. Dobra. Magnemite. Rock Throw. Niezbyt efektywne, mówisz? Dobra, no. Mniejsza, przyspieszamy i tak, więc długo to nie zajmie. No i padł Geodude. O, to użyjmy Butterfree. O! Dobra, padł Magnemite trzysta czterdzieści dwa. I znowu Magnemite. Confusion. Dobra, Butterfree padł. Więc czas na Pidgeota i na jego gusta. O, też nieefektywne. To Quick Attack.
Magneton. Pewnie szybko pójdzie. Dobra. I został nam tylko Wartortle. I padł. Dobra. Lecimy szybko dalej. X-Defend. Jeszcze z tym zawalczymy. Tu jest troszeczkę tych trenerów. Bite. Dupa. To może Water Gun. Dobra, udało się. czterysta. Dobra, lecimy do dziadka. Growlithe. To bite'em go. Sparaliżowany, tak? Vulpix, Water Gunem go. Dobra. dwudziesty ósmy poziom Wartortle. Lecimy dalej. Z trenerami. Który pierwszy? Dobra. Rattata. No tu pewnie przegramy. dwieście dziewięć. Rattata znowu. Tak, tak. I wracamy do miasta. Tak, dobra. Mm, wróćmy na miejsce. Chodź, jeszcze raz. Fury Attack. Pudło. Dobra, troszeczkę Fury, no. Narobił obrażeń. No i Rattata padł. Znów Rattata, Fury Attack. No, Tackle też nam obrażenia wyrąbał. Ale szesnasty poziom Beedrilla. I teraz Raticate. No, Hyper Fang widzicie, mocny atak, Butterfree, Confusion. No i to po... nie udało się, dobra. Ej, Geodude, Rock Throw. Jeszcze raz. No i Raticate padł, Geodude osiemnasty level. Już niedługo ewolucja Geodude i jeszcze zostanie nam chyba dziadek. Tak, Voltorb. Quick Attack. Voltorb padł. Magne... Magnemite. Slam. Padł Pikachu. No to czas na Geodude. Rock Throw. Może da radę. Dał radę. trzysta czterdzieści dwa. No i trenerzy zostali pokonani. A tu mamy Great Balla.
Mm, tak. Tu na górze dostaniemy jakąś umiejętność. Nidorina, nie mamy Nidorina. Jeśli nasz Pokédex zarejestrował. Tak. A, musimy złapać trzydzieści. Myślałem, że w Pokédexie musimy po prostu mieć e, liczbę odkrytych. A tu mamy Snorlaxa, którego aktualnie nie obudzimy. Potrzebny nam jest Pokeflute. Powinniśmy iść jaskinią Digletów. Spójrzmy na mapę. Saffron City, Lavender, Celadrona. Dobra. Cinnabar Island. Może spróbujemy się cofnąć. Zobaczymy przy okazji, jak nasz Oddish, czy już bardzo jest wytrenowany. A, musimy przejść pod ziemią. No tak. E, dobra. To to będzie krótki odcinek, tylko sprawdzający i będziemy wiedzieli, co musimy zrobić. Okej. Całe na przyspieszeniu. Dużo podróż, tak dużo. Urósł o pięć poziomów. Czyż to nie wspaniałe? Nie. To nie było wspaniałe. To było żałosne. Tu mamy drzewko do ścięcia, Beedrill. I kolejni trenerzy Pokemonów, Oddish. No niestety padnie nam Geodude. To po przegranej zakończę szybko odcinek, niestety krótki. trzysta dziewiętnasty poziom Geodude. Bellsprout nie. Rock Throw. Krytyczny. Oddish. Znowu. Poison Power. No niestety i padł nam. Gust. trzysta. Dobra, i Bellsprout. Też na raz. Dobra. Co ma? Machopa. Water. Onix. Mmm. czterysta sześćdziesiąt dwa, dobra. Tem czterdzieści. Na szybko już, tak? Tu jest przejście, ta, dobra, fajnie. Teraz tam jeszcze się cofnę. Geodude i Water Gun. trzysta osiemdziesiąt sześć i znowu Onix. Burn Hell tutaj było. I kolejna walka. Growlithe. Okej, Water Gun. dwudziesty dziewiąty już, Wartortle. Charmander. Mmm, no to Water Gun. I po Charmanderze. Długo to się go nie namiał. Dobra. Beedrill. Bite.
Po Bedrillu. I znowu Beedrill. Mhm. Słabe obrażenia. sześćset czterdzieści sześć, szybko padł. O, tak się w Pokemony spoko gra. Na szybcioku. Caterpie, Water Gun. Po Caterpie, Whitley, Water Gun. trzydziesty Wartortle. Venon. Venonat. Mm. Dobra. I po Venonacie. Rattata, Bite. Sandshrew, ta. Water Gun. Sandshrew znowu Water Gun. Ekans. Obniżył atak, Bite. I Bite znowu. No i to poszło szybko. No to lecimy do dolej. Geodude. Water Gun. Geodude. Water Gun. Onix. Machop. Water Gun. I znowu Water Gun. trzydziesty pierwszy już level Wartortle. Protect. Protect. Protect to nie, to nie żaden atak, czyli ja dziękuję. Tak. trzydziesty pierwszy już. Wysoki poziom. Mewtwo! Na dwa hity. Dobra, padł. Już nie mogę się doczekać, żeby w swoich szeregach mieć Blastoise'a. No i jesteśmy w... przed wejściem do jaskini. Pikachu, Water. Pikachu padł, Clay Free. Bite. Bite znowu. A nie, Water. No tak, bo to użyła umiejętności, a przed nami Rock Tunnel. A, dobra. To tu potrzebujemy flasha, to <laughs> aktualnie nie wejdziemy. Poleczymy Pokemony. I szybko wrócę do poprzedniego miasta i to będzie na tyle. To już mamy na razie dwie drogi odgrodzone. Zostaje nam e, jaskinia z Digletami i zostanie nam jeszcze droga do... Już, już mówię dokąd, donikąd.
Tu jest Rock Tunnel. Musimy do Saffron City trafić. Ale nie trafimy na razie, bo musimy wodę wycyganić. Dobra. Saffron, tak? Saffron, jeśli przechodzę tunelem. Teraz jeszcze sprawdzę na szybko. Jeszcze jak nasz Oddish oddysza. sześć. Czyż to nie wspaniałe? Nie. Tu nie wejdziemy, tak. Tu się chce pić. Tu jest prawdopodobnie droga do Saffron. A my szybko przechodzimy. Droga numer sześć. Jesteśmy w Vermilion. Dobra. To zostaje nam tylko jaskinia Digletów, czyli w kolejnej, w kolejnym odcinku jaskinia Digletów. Do usłyszenia. Cześć.